Elo mordy! I tym oto sposobem witamy się na ostatnim vlogu z Burning Mana. Jest już godzina 20 i za godzinę będą palić tego takiego wielkiego <laughs> kostka na środku plai. My się powoli pakujemy, korzystamy z ostatnich sekund słońca, bo już dawno po zachodzie. No i wybieramy się na to spalenie. Żeby nie było, że w tym domu rozpaczy jest aż tak tragicznie, to MasterChef Słowiński jeszcze ostatnią wieczerzę nam tutaj przygotowywuje.
Ostatnia wieczerza, dokładnie.
Ostatnia wieczerza. No ten mój pokój to już widzieliście tyle razy. O, ale wiecie co? Pokażę wam pokój teraz Tomka na przykład. Ostatnio nie widzieliście. No dobra, nie zobaczycie, bo jest ciemno. To wam pokazałem. No ale dobra. Pomogę sobie trochę iPhone'em. Ja się już praktycznie spakowałem. Tutaj wszystkie moje rzeczy są już pochowane, skryte przed kurzem. Tu jest moja walizka. Tutaj jeszcze jakieś pierdołki. Tutaj Jowana sprawdza, czy nasze kopytka z kalafiora się już rozmroziły na patelni. Tak wygląda nieszczęsna sypialnia Tomka. Jak widzicie, już jest prawie pusta. Zostały tylko materace i śpiwory. O, patrzcie, jak fajnie teraz będę wyglądał. No. I to by było chyba na tyle z naszej prawie ośmiodniowej przygody Burning Manowej. <coughs> Powiem wam szczerze, że tak jak ta burza piaskowa przez ostatnie 2 dni dała nam w dupę, tak dopiero wtedy doświadczyliśmy prawdziwego słowa Burning Man, bo wcześniej to była sielanka i o, pięknie się rozbiliśmy, o jak fajnie było, jeździliśmy sobie na rowerkach od baru do baru, od instalacji artystycznej do instalacji, tu imprezka, tu tego. Ale cały czas to był taki kemping, cały czas to było tak za lekko, za łatwo. <laughs> Ale wtedy, półtora dnia temu, jak przyszła taka pierwsza ostra burza piaskowa, no to nam wytłumaczyła, dlaczego to jest Burning Man, dlaczego jesteśmy właśnie na pustyni i pozwoliła nam w pełni doświadczyć po prostu bycia tym. Nie wiem, jeżeli ktoś z was oglądał Dune, no to bycia tym Freemanem na pustyni.
No i muszę wam powiedzieć, jest to doświadczenie nie do opisania i cokolwiek ja na tym vlogu nie pokazałem, cokolwiek nie zrobiłem, cokolwiek Tomek nie pokazał, to uwierzcie mi, jeżeli wy tu kiedykolwiek w przyszłości przyjedziecie, to wasze doświadczenie będzie zupełnie inne od mojego czy od Tomka. Każdy przeżywa Burning Mana na swój sposób, każdy w nim odnajduje jakieś takie swoje małe smaczki, no i każdy będzie zwracał uwagę na zupełnie inne elementy. No i zaczęła się nasza ostatnia wyprawa na plaję. Jest godzina 20:20, 40 minut do spalenia ziomeczka. A jak widzicie, mój rowerek w pełnej formie świeci, aż się kurzy. No dobra, już się nie kurzy, ale fajnie świeci. Tutaj wszyscy przygotowywują jakieś swoje ostatnie artkary, które wyjadą na plaję i pojawią się wokoło właśnie tego ziomeczka. No i kończy się nasza przygoda. No, było pięknie, było fajnie, było kurzyście, <laughs> że tak powiem. Było duszno, gorąco, ale wydaje mi się, że to było jedyne w swoim rodzaju doświadczenie. Mijamy teraz w ogóle chyba jeden z najbardziej wypasionych artcarów, jaki widziałem ever. Po prostu Mad Max na pełnej. Mam nadzieję, że nie trzęsie za bardzo. Muszę przyznać, że ta nasza ulica ósma, bo właśnie ósemką zjeżdżamy do plai, nie była zbyt ciekawa. Za dużo fajnych rzeczy tu się nie działo. Ciekawsze były na przykład 7:30 czy 8:30. Tu mamy Pałac Miłości, więc dla każdego coś dobrego. Ostatnie treningi przed tańcami, przed palącym się ziomeczkiem. Ponieważ jak tam dojedziemy, to zobaczycie, że oprócz tego, że ten ziomeczek będzie się palił, to tysiące ludzi będzie właśnie tańczyło z ogniami i właściwie nie wiem, czy to nawet nie będzie większy show sam w sobie niż ten palący się ziomeczek. Widzicie już ten wystający taki zielony ludzik przed nami na wprost? To jest właśnie ten ziomeczek, który się będzie palił. Tak, dojechaliśmy do ostatniej ulicy, głównej ulicy otaczającej plaję. Nazywa się ona Esplanada. A my jedziemy prościutko. Byliście kiedyś w takim największym, wesołym miasteczku ever, albo w takim jarmarku, gdzie naprawdę zaczęła się noc. Po prostu byliście przytłoczeni od setek albo nawet tysięcy atrakcji. No to ja właśnie tak teraz się czuję. Wjeżdżamy w centrum, ale to w główne centrum, tutaj wokół tego ziomeczka i to, co tutaj zaczyna się odwalać, to przekracza moje pojęcie.
20 minut do spalenia. Jedzie właśnie moja ulubiona scena. No, jedna z dwóch ulubionych. Poczekamy, niech przejedzie. Pozwolicie, że ja będę trochę mniej mówił, a trochę więcej dam wam po prostu popodziwiać, pooglądać. Dużo z tego, co wam pokazuję, mogliście widzieć już na moim nocnym vlogu, na którym z wami byłem.
Co nie zmienia faktu, że to było wszystko rozproszone. Teraz to wszystko znajduje się w jednym miejscu i ściśle właśnie okrąża tego tutaj naszego gostka. A do spalenia zostało zaledwie 9 minut, więc jeszcze krótki spacerek i już podchodzimy zaraz bliżej tego ziomeczka, żeby nie przegapić jak najlepszej miejscówki do uchwycenia tego momentu. Jakbym miał to, co tutaj się dzieje, tak najbardziej łopatologicznie określić swoimi słowami, to powiedziałbym, że jest to takie skrzyżowanie karnawału, Halloween, wesołego miasteczka, jakiegoś może jarmarku. No takie powiem wam wszystko. No i jeszcze jest ta szczypta tej pustyni, dodająca smaku. Wiecie, ten kurz, który stał się częścią mnie i chociażbym się szorował do końca życia 3 razy dziennie pumeksem i jakąś ostrą szczotą, to nie sądzę, że kiedykolwiek całkowicie go zmyję z siebie. A tu przed nami prezentuje się nasz ziomeczek. Jeżeli mnie zegarek nie myli, jeżeli mnie timetable nie myli, to za 2 minuty on zacznie się jarać. Jak widzicie, mamy tutaj, jesteśmy podzieleni na dwie grupy ludzi. Jest ta grupa pierwsza, taka myszaraki, i ta grupa tam dalej, bliżej człowieczka, która będzie dodatkowo dęsić z płomieniami. No i właśnie ziomeczek podnosi swoje ramiona do góry, a to może oznaczać tylko jedno. 21:30 update. Trochę się pomyliłem. Od pół godziny tańcują z ogniami.
No a ziomek jak się nie palił, tak się nie pali. No i teraz jest tradycja, przed spaleniem wszyscy muszą usiąść. No i jak widzicie, my już tutaj w większości usiedliśmy. Poza tutaj tymi trzema, jak to tutaj już reszta ich nazwała, asholami, którzy sobie stoją, nic z tego nie robią. 21:40 update. Siedzimy wszyscy na ziemi. Doszło już do kilku aktów przemocy pomiędzy ludźmi, którzy na przykład stoją jak ci czy ci, a tymi, którzy siedzą. No bo ci stojący im zasłaniają. Więc no, robi się napięta atmosfera, a gościu jak nie chciał się palić, tak się nie pali. Jak widzicie, stoi tam niewzruszony. I nic go nie obchodzi. O! Zaczyna się! Gościu się tak pali od 20 minut i coś nie może się spalić. No, I'm talking to camera. No, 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 you good. O! Nie wiem, czy GoPro to pokaże, ale właśnie odpadła mu prawa ręka. Znaczy lewa. Ale powiem wam, ludzie mają tu zabawę dobrą. Jak każdy element odpada od tego ludzika, to się mega jarają. Wreszcie! Po godzinie i 10 minutach gościu się połamał, upadł, zjarał się do cna <laughs> i powoli możemy się zawijać do naszego kempu z powrotem, pakować nasze klamoty. No i to by było na tyle. Burning Man 2022. Czemu nie świecisz?
Ma świecić. Bateria pada. Dobra, nie będzie świecić. <laughs> Burning Man 2022 uważam za zaliczony, udany i mam nadzieję, że jeszcze tu wrócę. A my wracamy się pakować i zastanowić, czy wracamy dzisiaj wieczorem, czy jeszcze tutaj posiedzimy i pojedziemy sobie na spokojnie jutro rano. Będę was informował na bieżąco. Jeszcze się nie żegnam. Ale pomimo, że dużo ludzi się zabija, to impreza się nie kończy. Więc nawet jak tu zostaniemy jeszcze na tą noc, to będziemy mieli co robić.
Hey, what's up?
What's up?
What's up?
I tak się żyje na tej pustyni. Jednak obstawiliśmy opcję numer 2. Idziemy się jeszcze pobujać po plai, obczaić wszystkie artkary. Może wypić jakiegoś drineczka, może dwa. Ale grzecznie już, obiecuję. Najlepsze, że ja mogę tak nagrywać w nieskończoność. A my dopiero gdzieś połowę przeszliśmy tego całego okręgu. To się nie kończy. To jeszcze nie koniec naszej przygody, bo tak jak czekaliśmy długo na wjazd, tak możemy czekać długo na wyjazd, więc planowo spakujemy się w godzinę, dwie, może po 24 czy koło pierwszej stąd wyjedziemy. To nie jest powiedziane, że dopiero może na 8 rano dojedziemy do Reno. No ale będę was informował na bieżąco. Świat według Nejtana, Black Rock Desert, Burning Man 2022.
Dobra, zanim jeszcze dojdziemy po nasze rowery, to nie wiem, czy wy może chodziliście do cyrku, jak byliście mali, czy nie. <laughs> I tam takie lwy przeskakiwały przez takie palące kręgi i ja też zawsze chciałem sobie przez taki krąg przeskoczyć. No i patrzcie, mam dzisiaj okazję. Tak w ogóle, żeby was nie zmyliło, bo Burning Man się dzisiaj nie kończy. To, że dzisiaj spalili tego ziomeczka i to, że dzisiaj dużo osób opuszcza to miasteczko, to nie znaczy, że to jest koniec imprezy, ponieważ jeszcze jutro zostanie spalona świątynia. Ale to dzisiejszy event jest uznawany za ten główny, ten najpopularniejszy. A z tego, co dużo osób mówi, to spalenie świątyni to już jest zupełnie inny klimat, dużo cięższy, dużo gęstszy, z racji tego, że w tej świątyni już ludzie, kurka wodna, robi się ciemno i nic nie widzicie. Potem znowu będzie Nathan, gdzie masz lampkę? A lampkę nie wiem, gdzieś zgubiłem. Dobra, zrobiło się jasno. Z racji tego, że w tej świątyni ludzie no składają różnego rodzaju ofiary, intencje, jakieś, co mają na sercu, problemy, żegnają się ze swoimi osobami bliskimi, które umarły niedawno. No i wydźwięk spalenia tej świątyni jest zupełnie odwrotny do celebracji, którą widzieliśmy przed chwilą. Powiedzmy, że jest bardziej taki stonowany. No więc my już mamy dosyć. Przetrwaliśmy tutaj na pustyni 7 dni. I szczerze powiedziawszy, no to moja przygoda jeszcze się nie kończy. Jak zwykle. <laughs> Jedna przygoda goni drugą. Ale o tym w następnym vlogu. Ale jeszcze nie kończymy. Jeszcze dalej nie kończymy. Jeszcze idziemy do namiotów. Poskładamy to, spakujemy się. I już w Reno sobie powiemy siemanko. A się rozgadałem. No i tak jak wspominałem, drineczek może dwa. Jeszcze po drodze naszego namiotu wpadliśmy na taki ostatni outpost, można powiedzieć, w którym serwują grilled cheese, no bo dzień na Burning Manie bez grilled cheese'a to nie jest dzień. Tak więc zaraz będziemy szamać jeszcze coś. Czekajcie, muszę drineczka odstawić. Tak więc oficjalnie za Burning Man 2022. Cheers. Cheers.
Grilled cheese. Widać? No i to by było na tyle. 1:30 w nocy. <laughs> Jesteśmy spakowani. Ostatnia kontrola jeszcze plai i żeby zostawić plaję wymopowaną, że tak to oni to nazywają, czyli czystszą niż ją zastaliście. Ja tutaj patrzyłem, obserwowałem, że właściwie nie ma żadnego ruchu na ulicach, więc wydaje mi się, że nie powinniśmy mieć żadnego problemu, żeby stąd wyjechać i w normalnym tempie dojechać do Reno. No, dlatego nie pozostaje mi nic innego, jak się z wami pożegnać. Jak widzicie, nasz kamper już przygotowany do wyjazdu. Tomek tutaj zakleił jeszcze ekstra taśmą wszystkie wloty, żeby na wyjeździe nam się dodatkowo nie dokurzyło do naszego wena. No i co chciałem powiedzieć? No chciałem zakończyć ten vlog optymistycznym akcentem pod tytułem powtarzałem to już kilka razy, ale za każdym razem jak jakaś fajna przygoda mi się w życiu przytrafi, to będę ją dalej powtarzał. Więc piękna to była przygoda, nie zapomnę jej nigdy. No i nara, mordeczki.